Cześć Adam.
Cześć, masz chwilę?
No?
E, słuchaj, bo właśnie wracam z hamowni.
Mhm.
E, byłem po płukaniu e, układu, e, zalałem nowy olej.
Tak.
No i powiem Ci tak, e, wyszło e, mocy tyle samo, co ostatnio w lutym hamowałem, mocy i momentu, ale wtedy było dziewięć stopni, teraz było trzydzieści dwa stopnie,
No. Mhm. Mhm.
czyli jest zdecydowanie lepiej.
Zasadnicza różnica, temperatura pomiaru na hamowni jest to bardzo, bardzo ważna, ważny element.
Dokładnie. Także jakby było dziesięć stopni, tak jak wtedy, podejrzewam, że na pewno lepiej by wskazanie.
Tak. Tak. Ale w ogóle jakie masz odczucia? Jak, jak, jak ten silnik pracuje w ogóle jak, jak czujesz?
Słuchaj, o, <laughs> o pracę silnika możesz się też Czesia zapytać, bo Czesiu też ze mną był. Bo słuchaj, e, mój mechanik, który mi wymienił olej, jak go odpaliliśmy i tak dalej, mówi, a to o co tutaj chodzi teraz? Dlaczego ten silnik tak elegancko pracuje?
<laughs>
Fajnie, mięciutko, no dla mnie bajka, nie?
Tak. Tak.
Bo różnica była już po e, dolaniu środków do fapa, do czyszczenia wtrysków i do paliwa.
Tak. Tak.
E, już wtedy była różnica e, w pracy silnika, a teraz po płukaniu, no naprawdę rewelacja. Poza tym czuję po pedale gazu, że każde dotknięcie pedału gazu, nieważne jakie są obroty, nawet od półtora tysiąca obrotów, zdecydowanie on się już chce zbierać.
Mhm. No tak, no to jest wytłumaczalne, dlatego że wiesz, że masz zdjęte wszystkie opory, jakiekolwiek one by nie były, a trzeba wiedzieć, że coś, co jest przylepione, nawet minimalne, no to po prostu powoduje, że te mechanizmy, tam jest suche tarcie w tych elementach.
I tak
I co, jak masz tam w, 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 pełno oleju i jest kompensacja w układzie olejowym szczególnie, filmem olejowym, to motor cichnie, po prostu, no to jest fizyka, tego po prostu o tym nie, nie, nie ma co dyskutować. No.
jest zdecydowanie na plus.
No, no to ekstra.
W ogóle od odczucia e, samej jazdy, no, to jest jakby, nie wiem, no inny silnik, jakby mi ktoś nowy silnik wstawił.
No tak, ja to często używam właśnie, jeżeli nie wiesz jak, kupiłeś samochód używany, nie wiesz jak taki silnik nowy może pracować w takim aucie, to zrób czyszczenie i będziesz wiedział. No to jest takie...
No, dokładnie, dokładnie.
No.
Ale umówiłem się z kolegą na hamownię jeszcze, jak temperatura spadnie, wtedy będzie porównanie jeden do jednego.
Mhm.
Jeżeli będzie około dziesięć stopni, wtedy do niego pojadę, nałożę jeden wykres na drugi i wtedy będzie bardziej takie miarodajne.
Mhm. Tak. Tak, tak, tak. No ale wiesz, no twoje odczucia są, są tutaj absolutnie yy, no, miarodajne i, i wiesz, i masz do tego,
Nie no, poza tym słuchaj, ten, to hamowanie teraz, no wyszło ta sama moc, ten sam moment wyszedł, a temperatura plus dwadzieścia parę stopni, tak, więc
no tak, jeżeli nie trzydzieści, no nie wiem jak u ciebie <laughs> było, ale u mnie jest trzydzieści parę, no to w ogóle jest,
no. Znaczy ogólnie na hamowni było trzydzieści dwa stopnie, nie?
no tak, no tak, no,
A podczas trzeciego hamowania to już nie muszę mówić, jaka tam temperatura.
no pewnie, no pewnie, że tak. No dobra, dobra, trzymaj się, miłej niedzieli życzę, trzymanko, mamy kontakt, hej.
No dobra, nie zawracam głowy. Dobra. No wzajemnie, hej.